Macie bardzo mało czasu, by podjąć jakieś działanie. To działanie wy znacie. Wiecie, o co chodzi. Czasu już nie ma. Trzeba zakasać rękawy, wyjść z domu, załatwić sprawę. Popatrzcie na te płomienie. Wam pali się grunt pod stopami. Naprawdę nie ma już czasu. Trzeba działać. Zastanówcie się, jaka sprawa jest przez was odwlekana. Pomyślcie nad tym, co w waszym życiu wymaga waszej reakcji, a odwlekacie to jak najdalej się da. Nie odwlekajcie, zróbcie, zamknijcie tę sprawę. Bo pora się uwolnić, popatrzcie, uwolnienie się od karmy, uwolnienie się od zobowiązań, uwolnienie się od układów. Musicie uwolnić się w końcu od tej sprawy. Ta sprawa związana jest z jakimś przedsięwzięciem, jakimś biznesem. Tutaj są pieniądze, tutaj są jakieś plany na życie. To są jakieś życiowe sprawy, jakieś zakupy, jakieś remonty, jakieś inwestycje, kredyty. Pora się uwolnić. Może to być rezygnacja z jakiegoś kontrahenta, wspólnika, z jakiegoś zakupu, inwestycja w firmie, budowa domu, remont mieszkania. Tutaj wy gdzieś się uwalniacie, z czegoś będziecie rezygnować. Ale macie z tym wielki problem. Popatrzcie na to więzienie, jak mocno jesteście przez tę sprawę, czy jakichś ludzi, którzy są w tej sprawie zniewoleni. Ale popatrzcie na tę kartę. Wam się tylko wydaje, że wy nic nie możecie w tej sprawie uczynić. Wam się tylko wydaje, że jesteście niewolnikami czy zakładnikami tej sytuacji. To więzienie to iluzja, możecie wyjść, możecie wstać, powiedzieć nie i otworzyć te drzwi, nie ma tu żadnej kłódki. Mogą to być też jakieś wasze przekonania, że tak nie wolno, że tak się nie robi. Tak wolno, tak się robi. Możecie wyjść z tego układu. Panie, nie macie takich problemów. Wy jesteście ponad tym pożarem, wy jesteście ponad tym więzieniem. Panie są tutaj wolne. Panie odnoszą wielkie sukcesy. Panie mają świetny czas, by zmienić pracę na lepszą, by poprosić szefa o awans, by dostać podwyżkę. Czas pieniądza dla pań.
W bliskich relacjach jakieś konflikty, ciemne chmury, szykowanie się do jakiejś wojny, więc tutaj są dwa odmienne stanowiska w waszych relacjach. Panie wolne i niezależne, panowie bezwolni i zależni. Te różne stanowiska prowadzą do konfliktu. To jeszcze nie jest ostra wojna, wy tutaj tylko szykujecie się do konfliktu. I to przekłada się na wasze odczucia w życiu rodzinnym. Brak tutaj miłości, stabilności, pewności, bezpieczeństwa. Niefajna atmosfera w waszych rodzinach się pojawia. Popatrzcie na tę rodzinę, ona jest odwrócona. Nie jest to czas, by tworzyć związki, nie jest to czas, by zakładać rodziny, nie jest to czas, by budować coś wielkiego wspólnego w bliskiej relacji. Nie jest to czas na budowę domu, nie jest to czas na remont mieszkania, nie jest to czas na wspólny kredyt. Pomiędzy wami jest zła atmosfera. Musicie ją oczyścić.